To...
Na złom.
Tomek to wyklepie jak blacha moja rejestracyjno pod Sosnowcem.
Nie no.
Nie, od hopa, bo mu się
Na gładko.
Ej, jedziemy na targi, nie?
hop wbił.
Mówię, Wacek, stań tu, ja sobie zdjęcie Sosnowiec zrobię, nie? Ida za Wajtkiem, nie?
Przy tablicy.
Za autem, Wacek wsteczny jebbe Volvo gościa. Ja patrzę, kurwa. Wychodzi taki chłopek z tego Volvo, nie? A my przy nim stanęli w pięciu, nie? Ile ta szkoda będzie kosztować, kurwa, nie? I tak patrzy, nie?
Ja patrzę, wąski już mu ta rejestracja tam klepie do tego auta, wiesz, jak panie, to jest dobre.
Dajcie pięćdziesiąt złotych. A ja ta rejestracja, kurwa. Siul, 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 mówię, dobre, kurwa. Mówię, no żebyś nie odjechał i na psy nie dzwonił, kurwa. Nie, dajcie pięćdziesiąt złotych.
A, a, a sto metrów dali od razu my w brama na targi wędkarskie wjeżdżali.
Pomysł, ani zdjęcia nie zrobił.
Ale... Ale to nie no, jak ci, jak, jak żeś ci wdupił tył w przód, no to możesz powiedzieć, że to on ci przodem w tył wpierdolił, nie?
<laughs>
No i pięciu świadków było.
No. Niezależnych.
A on sam.
Bo ryby mi padło, kurwa, cofaj do tyłu, bo ja się muszę zdjęcie przy znaku Sosnowiec zrobić.
Niezależnych.
I ja wsteczny, ale to auto było takie małe, że ja go z tyłu nie widział, że za mną jakieś auto jest.
Pomyśl ta mina tego hopa.
I ja jada, jada, nagle taki sztop, dup, nie? <laughs> Wszyscy wbici, wiesz jak.
Wyjebali chłopcy z tego auta reszta, nie? A ten hop chyba nadupił tam do galot, bo szybko mu się śpieszyło, kurwa.
Hop, hop w szoku siedzi. I pięćdziesiąt dni do zdupcenia na, na targach, nie?
Kurwa. No, ale chuj, no, lepsze to jak kurwa na dołku do rana, kurwa. Nie?
<laughs>
Po mnie czy nie po mnie, bo klapa pękła.
Chleb z pasztetem i kawa zbożowo.
Nie jadłem nigdy, pierdolę ich, kurwa.
<laughs>
Nie ruszą tam.